No to e, teraz chciałabym Cię spytać o Waszą nazwę drużyny. Najlepiej jakbyś mi powiedział, co się za nią kryje i kto wchodzi w skład.
No to nazwa naszej drużyny jest I T P, jest to skrót od i tak przegramy. No to dużo mówi o naszym trochę podejściu, ale idziemy głównie do dobrej zabawy. Myślimy, żeby... Nie myślimy za bardzo o wygranej, bo słyszeliśmy jakby poziom graczy niektórych. My raczej idziemy tak, żeby się dobrze pobawić.
Czyli stawiacie głównie na zabawę i absolutnie nie na wygraną. Robicie to tak zwanie for fun.
Znaczy, oczywiście wygrać jak najbardziej będziemy chcieli i próbowali, ale no, znając właśnie umiejętności naszych przeciwników, mo-, może być ciężko.
Czyli wydaje Wam się, że raczej i tak przegracie, ale chcecie spróbować mimo wszystko.
Tak, tak.
E, Co Cię skłoniło do wzięcia udziału w turnieju, skoro i tak Wam się wydaje, że przegracie?
No, koleżanka się mnie zapytała, czy, e, czy może nie bym chciał z nią tam pójść i zebrać drużynę i pograć ogólnie właśnie w tym turnieju. E, powiedziała, że w sumie co, może być śmiesznie, może jakieś nowe doświadczenie i to jest chyba nasz główny cel.
No to jeśli przegracie, to jaki myślisz, że byłby stosunek twojej drużyny do tego, że przegracie?
Myślę, że i tak jakby idziemy, no jak już wcześniej powtarzałem, no idziemy do dobrej zabawy. Myślę, że nikt nie będzie bardzo smutny, yy, ale co najwyżej będziemy sobie śmiesznie wspominać tą, ten turniej.
Czyli... No to ile czasu już grasz w LoLa i co cię skłoniło, żeby spróbować w to zagrać?
O, ja więc pierwsze podejście miałem gdzieś na początku gimnazjum i wtedy, no, C D LOL jeszcze był taki bardziej modny i chciałem sobie zobaczyć, bo wtedy dużo kolegów grało, to chciałem zobaczyć, jak ta gra będzie wyglądać. No, nie ukrywam, pierwsze podejście było takie średnie, trzy gierki zagrałem, no i w sumie trochę porzuciłem tą gierkę, yy, ale, ale później, jakieś dwa lata później powróciłem, no i w sumie gram już w miarę stale.
A aktualnie dużo czasu spędzasz na graniu, czy raczej tak czasami sobie zagrasz?
Myślę, że jakiś miesiąc wcześniej jeszcze bym odpowiedział, że dużo czasu, ale teraz to już raczej tak okazyjnie. No teraz wróciła szkoła, jest mniej czasu.